Po karty powołania na szkolenie przygotowawcze do Wojskowej Komendy Uzupełnień zgłosili się młodzi mieszkańcy, między innymi z Legnicy, Lubina, a także Głogowianie.
Szkolenie rozpoczyna się drugiego stycznia, trwa cztery miesiące. Wszystkie osoby y, szkolą się z przedmiotów ogólnowojskowych, czyli musztra, strzelanie, rzut granatem, taktyka, regulaminy.
Po miesiącu uczestnicy szkolenia składają przysięgę. Całe szkolenie kończy się egzaminem. To przepustka do służby wojskowej. Wśród chętnych nie brakuje kobiet, które mają już sprecyzowane plany.
Zgłosiłam się na to szkolenie, ponieważ spełniam swoje marzenia i chciałabym służyć. Marzyłam o tym i spełniam swoje marzenia. Mam nadzieję, że mi to się uda zrealizować i no, chciałabym służyć.
A w jakiej formacji, jaki rodzaj?
Kierowcą chciałabym być.
Startowałam na uczelnie wojskowe do Warszawy i do Wrocławia. Niestety nie dostałam się w tym roku, to też postanowiłam właśnie dołączyć do służby przygotowawczej i to również jest moje marzenie właśnie. Wojsko fascynuje mnie, interesuje. Nie, bardziej rządzenie, dowodzenie.
Wojskowa Komenda Uzupełnień otrzymała trzydzieści miejsc dla chętnych na szkolenia przygotowawcze.
Mamy jeszcze pięć wolnych miejsc, także wszystkich chętnych mieszkańców Głogowa, Lubina, Polkowic, Góry, Wołowa zapraszamy do Wojskowej Komendy Uzupełnień w Głogowie.
Szkolenie przygotowawcze rozpoczyna się drugiego stycznia przyszłego roku, między innymi w Poznaniu i we Wrocławiu.